Tata i Gustaw ugotowali. Witam Was w kolejnej odsłonie naszej śledziowej trylogii. Dzisiaj po pierwsze pokażę Wam moment, bo kot Gustaw mi próbuje wyrzucić kieliszki z szafki. Kot Gustaw, zapraszam tu. Już jestem. Dzisiaj po pierwsze pokażę Wam, jak wygląda nasz zamarynowany, gotowy już śledzik, a po drugie przyrządzę go w oleju. Zrobię tylko jedną połówkę, tylko jeden taki płat, no bo ja niestety muszę ograniczać spożycie takich rzeczy jak olej z wiadomych przyczyn. No a jestem sam i to, co zrobię, to będę musiał też potem sam zjeść, więc zrobię po prostu tylko jeden taki słoiczek, pół tego śledzika. To myślę, że to taki straszny grzech chyba przecież nie będzie, prawda? I kochani, robi się to, ja jak wiecie jestem zwolennikiem rozwiązań bardzo prostych, więc robię to też bardzo prosto. Aha, ale właśnie chciałem Wam pokazać. Zobaczcie, jak wygląda porządny, własnoręcznie umarynowany śledź. On jest sztywny. On jest sztywny. On ma w zasadzie taki kształt, jak leżał w tym słoiku. Z czego to wynika? Z tego, że on się w cudzysłowie ugotował po prostu w tym kwasie, w tym occie. Jest taka technika, polega właśnie na gotowaniu ryb w occie bez użycia temperatury. Rybę zalewa się kwasem i ona, białko po prostu pod wpływem tego kwasu tężeje, ryba jest ugotowana. Oczywiście bez użycia temperatury. To chodzi tylko o to zalanie. Dzieje się to bardzo szybko. W ten sposób robi się ceviche. Właśnie, pokażę Wam może kiedyś, jak w prosty sposób zrobić ceviche. No tutaj ten efekt był podobny. A zwróćcie uwagę, że jak kupicie śledzia marynowanego w sklepie, to on jest wiotki, on jest miękki. Dlaczego tak jest? Szczerze powiem Wam, nie wiem. Czy to jest inna ryba, inny rodzaj tego śledzia, czy to sposób, technologia produkcji, czy oni dodają jakiegoś badziewia do tego. No naprawdę nie wiem, ale to po prostu jest coś zupełnie innego. To nie jest to samo. No i co robimy? Cebulka, bo ja cebulkę lubię bardzo i sobie po prostu jej nigdy nie żałuję, nigdy nie odmawiam. Śledzik, cebulka.
Tu muszę jeszcze połówkę dokroić. Śledzik, cebulka. Dobrze. I mamy to w słoiczku. Mamy to w słoiczku. Tu miejsce zrobimy. I teraz muszę zrobić tą zalewę. Zalewę robię w taki sposób, że olej po prostu, do oleju dodaję trochę pieprzu. Bardzo mi odpowiada ten aromat, poza tym lubię pikantne, więc ten pieprz jest u mnie, podobnie jak papryczki habanero, dość wszechobecny. Tym razem papryczki nie będę dawał. Przeciskam do szklanki czy tam innego naczynia, no w zależności od tego, ile się robi. Jeżeli będziecie robić więcej, to zrobicie to w większym naczyniu. Przeciskam parę ząbków czosnku. Jakieś takie małe te ząbki mam, więc wziąłem ich chyba 5. Nawet nie liczyłem, tak na oko. Przeciskam ten czosnek do szklanki. Zalewam olejem. I teraz tak, kochani, no można też użyć oliwy. Można użyć jakiegoś lepszego, po prostu szlachetniejszego oleju, na przykład oleju lnianego, który uchodzi za naprawdę bardzo zdrowy. Można, ale ja jakoś najbardziej lubię śledzie zalane normalnym, zwykłym, rzepakowym olejem. Takie mi najbardziej smakują. Zalane. Jeszcze to troszeczkę zabełtam.
I gotowe. Powiecie, że tego pieprzu dużo. Jest go sporo rzeczywiście, ale kochani, ten pieprz opadnie na dno i ja go oczywiście jadł nie będę. On zostanie tam w tej zalewie, która i tak pójdzie na zatracenie. Więc to jest jasne, że on nie jest tutaj po to, żeby go zjeść. No, gdybym tyle tego pieprzu nasypał, nie wiem, do zupy na przykład, to to by było kompletnie niejadalne. Tutaj jest inaczej, tutaj tak to nie wygląda. Muszę wytrzeć pokrywkę, bo ją olejem upaprałem. Chodzi mi tylko o to i dlatego tego pieprzu jest sporo, bo chciałem, żeby po prostu oddał swój aromat. No teraz to wygląda niezbyt ciekawie. Chowam to do lodówki. Jak ten pieprz sobie grawitacyjnie ładnie opadnie, to wtedy pokażę Wam, jak to wygląda. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w następnej części, w następnej odsłonie naszego śledziowego tryptyku.